Dobry wieczór. Dzisiaj tak troszeczkę inaczej, bo z domu, z większej przestrzeni tym razem, ale chciałam Wam pokazać, co sobie zakupiliśmy. Taki oto odkurzacz. Myślę, że sprawdzi się nam w warunkach domowych, ale przede wszystkim myśleliśmy o czymś, co moglibyśmy zabrać ze sobą na łódkę przede wszystkim. No i szukaliśmy czegoś, co będzie nieduże, ale będzie posiadało dużą moc, żeby wykorzystać właśnie zarówno w domu, jak i gdzieś na naszych wyjazdach w podróżach. No i padło właśnie na Dysona. Naoglądaliśmy się trochę filmików na YouTube, które gdzieś tam pokazywały, prawda, i zachwalały ten odkurzacz. Ja nie będę Wam pokazywać i tłumaczyć wszystkich tych końcówek, sprzętów, z czego to wykonane i tak dalej, bo jak ktoś będzie ciekawy, to sobie na pewno znajdzie wiele takich filmów i sobie to oglądnie. Ja bym chciała z Wami tylko zrobić unboxing, czyli rozpakujemy tylko, a później y, chciałabym Wam y, powiedzieć swoje opinie na temat tego, jak on się u nas sprawował, czy faktycznie daje radę, no czy, czy to jest tak, jak zachwalają go wszyscy, że faktycznie warto go kupić i, i sprawdzi się, czy po prostu będzie lipa. No to co, próbujemy go otworzyć. Co do modelu, to tutaj akurat nie wybierał Hubert. Staraliśmy się wybrać tak, żeby miał właśnie e, wszystkie przydatne dla nas końcówki, żeby też mógł być na przykład wykorzystywany do sprzątania samochodu. Tak to wygląda, tak jest zapakowany. Tu mamy jakieś papiery, to to mnie zazwyczaj najmniej interesuje, ale, ale kuknę, co tutaj jest. To tu pewnie jest jakaś instrukcja, no dokładnie. To jak ktoś zaczyna od instrukcji, to na pierwszej pozycji w pudełku jest. Ja nigdy tam nie zaglądam, chyba że coś przestaje działać, to wtedy szukam, o co chodzi. No i dobra, i mamy tutaj trochę tych różnych końcówek. Wszystko jest faktycznie ładnie spakowane, to trzeba przyznać. Tu mamy pierwszy element. To jest rurka ta mm, przedłużająca. To podejrzewam, że to jest y, ta cała baza, na której się będzie wieszać to na przykład na ścianie, żeby mógł sobie fajnie gdzieś wisieć, nie zajmowało, żeby nam to miejsca. To jest sprytne, bo u nas jest, słuchajcie, dużo takich zakamarków, gdzie trzeba pod różnym kątem próbować się dostać. I akurat właśnie z tego powodu wybraliśmy ten model, który posiada Akurat nie tą część. Zobaczymy, czy to faktycznie daje tyle możliwości. Teraz kolejną rzeczą, jaką tu widzę, to są szczotki. Już sobie tu zobaczymy. Taka szczelinówka, coś takiego. Aha, jeszcze zobaczcie. Jeszcze jak wcisnę tutaj ten guziczek, to chowa mi się ten środek. Muszę się tu jeszcze... O, tak to działa. Tu wychodzi szczelinówka, a jak to nacisnę i przesunę, to mam same włosie. Więc to może być fajne, jak chodzi o różne zakamarki. To mi się podoba. No tutaj tradycyjna, zwykła szczelinówka. Dobra, nie wiem, za co się mam teraz tutaj brać, w jakiej kolejności. Tutaj chyba będzie jakaś bateria, bo to jest dosyć ciężkie. A nie, też jeszcze jakaś końcówka. I to jest chyba ta y, rolka, która jest y, do sierści też chyba. Ale myślę, że do samochodu się też dobrze sprawdzi. Dobra, tu mam takie coś. A zobaczymy, co to jest. Tu też jest duża szczotka. No i to jest ponoć cały właśnie fenomen tego, że, że w momencie, kiedy nam ta szczotka zbiera tą wszystką y, sierść, to ona nam się tutaj na tej rolce w ogóle ma nie zakręcać, tylko wszystko ładnie ma wpadać do środka, także te rolki są zawsze czyste, bo to jest rzecz, która mnie najbardziej do szału zawsze doprowadza, jak po prostu yy, macie później do wyczyszczenia, oprócz tego, że posprzątaliście w mieszkaniu, to jeszcze później trzeba wyczyścić cały odkurzacz, bo tu pełno jest sierści zawiniętej, a u nas jest pies i dwa koty na chwilę obecną, więc mamy co sprzątać. Jeszcze jedna. No zobaczcie, ta wygląda całkowicie kosmicznie. Ona ma laser. Tutaj widzę. Czyli jak, jak będziemy sprzątać, jak sobie to włączymy, to możemy sprawdzić, czy wykonaliśmy robotę, czy po prostu odstawiamy fuszerę i gdzieś coś zostaje. Już jestem ciekawa, jak to będzie wyglądać. Zobaczymy. O, mam tu jeszcze parę rzeczy w tym pudełku. Aha, tutaj mamy zasilanie. Zostało mi wyciągnąć chyba największy, główny element. Nie jest to łatwe, bo wszystko jest tak fajnie dopasowane w, w tym kartonie. Już bym na pewno nie była w stanie tego złożyć z powrotem. Jeszcze patrzę, czy coś tam nie zostało.
Czyli jak pistolet do Gwiezdnych Wojen.
<laughs> Fajnie wygląda, nie?
To też działa.
O kurczę, myślałam, że będzie nienaładowany. Zobaczcie, tu mam od razu jakiś wyświetlacz. Fajnie, bo cicho działa. No, no słuchajcie, nie, nie mam jeszcze zielonego pojęcia, jak, jak się, jak się tym y, obsłużyć. Widzę, że jest to też y, w różnych językach menu. A czekajcie, bo co dotknę, to mi się włączy.
Więc będę szukała tutaj polskiego. No i co, słuchajcie, no i, i pierwsze co, to chyba spróbujemy to poskładać i zobaczymy, jak to działa. Jak na razie wygląda to kosmicznie i w każdym razie jak patrzę na te gabaryty tego całego odkurzacza, to do łódki spokojnie jestem w stanie to zabrać. No i co więcej wam mogę o tym powiedzieć? No spróbuję to poskładać i, i spróbujemy coś tam tym posprzątać, chociaż no dzisiaj chyba nie bardzo będzie się mógł wykazać. Jakby ktoś pytał o cenę, no to można sobie wejść w każdy sklep i sprawdzić. No to, co myśmy tu kupili w tej wersji, którą mamy, to około trzy tysiące pięćset złotych trzeba było zapłacić. No i teraz bym chciała, żeby to się okazały dobrze wydane pieniądze, żeby po prostu nam to służyło. No, części jest chyba tyle, że myślę, że wystarczy. Jeżeli ktoś z Was posiada i ma na przykład jeszcze dodatkowo jakąś fajną końcówkę, która, którą warto zakupić, która się sprawdza, na przykład y, Wam fajnie, dobrze działa, no to dajcie może znać w komentarzu, czy, czy jeszcze coś powinnam sobie dokupić, żeby już mieć naprawdę full taki, że da się tym wysprzątać wszystko. A ja spróbuję coś tu teraz do czegoś dopasować. Robimy pierwszą próbę. Sprzątała tutaj dzisiaj Rumba i ona radzi sobie. Nie możemy na nią narzekać, bo ona jest codziennie o szóstej rano włączana i po prostu sprząta nam, także schodzimy rano na dół i mamy super czyściutko. No ale jest teraz po całym dniu właściwie, kiedy tutaj jest użytkowanie, więc zobaczymy, jak to działa. Włączę laser i zobaczymy, ile już jest po prostu nabrudzone przez cały dzień. Cichutko fajnie chodzi. I teraz z ciekawości od razu to odwrócę i zobaczę, czy jest coś na szczotce. No, jednego jakiegoś włosa tu widzę, a szczotka jest na razie czyściutka. Zobaczymy, jak to będzie w przyszłości. Czy faktycznie cała ta sierść nie będzie tutaj, prawda, zawijała się. No Madi ma długie te włosy, więc one przy normalnym odkurzaczu są nie do posprzątania. Nasza Rumba jest dostosowana do psa, więc jak, jak ją używamy, to ona też ma rolki takie, że zbiera sierść i wrzuca ją do środka, ale czasami sobie też nie poradzi. I w to kółeczko, mm, które steruje, prawda, w którą stronę odkurzacz ma jechać, to też tam się nam wciągają te kłaki. No a tutaj ponoć ma się tak nie dziać, więc zobaczymy, czy to faktycznie jest prawda i czy to tak będzie sprawdzało się. Bardzo fajne, to jest takie bardzo mięciutkie w użytkowaniu, zobaczymy, co to z tego będzie dalej. A ja spróbuję, słuchajcie, przeodkurzać tutaj całą tą powierzchnię, którą mam i zobaczymy, co mi się uda pozbierać, to wam pokażę jeszcze. Słuchajcie, od y, momentu włączenia do momentu, kiedy bateria mi się całkowicie rozładowała, minęło siedem minut, więc tak naprawdę...
Znaczy bateria nie była naładowana.
Tak, bateria była po prostu, no tak jak to przyszło ze sklepu, właściwie i tak byłam zdziwiona, że to nawet trochę działało.
Użyłam tej szczotki do wyczyszczenia dwóch takich stołków. Na nich tutaj często nam siedzą kotki nasze, więc było do pozbierania trochę sierści, ale szczotka została, zobaczcie, ta jest czyściusieńka właściwie. O, tu widzę, że tu, tu trochę kurzu na niej jest, w tym rowku. Jeszcze nie wiem właściwie, do czego taki rowek jest potrzebny. Ale chciałam Wam pokazać, ile tutaj tak naprawdę jeszcze udało się pozbierać. No to jest taki proch, kurz, słuchajcie, sierści jest mało, bo tak jak mówię, pozbierała wszystko dzisiaj Roomba, więc właściwie to jest to, co, no nie wiem właściwie skąd to się wzięło, ale zrobiliśmy tym dwa stołki, tą, tą małą szczotką właśnie i zrobiliśmy, o nie wiem, parę ruchów na narożniku w pokoju, żeby tylko sobie tak sprawdzić, czy coś, czy, czy jest jakiś efekt, czy coś tam widać. W sumie nie, nie było bardzo widać, ale coś musiało pozbierać, skoro ten pojemnik się zapełnił. No i w sumie to jestem w szoku, że on się tak <laughs> zapełnił, bo tak na pierwszy rzut oka jak patrzyliśmy, no to wydawało się, że jest chyba w miarę czysto.
No bo to jest tak, jak nie mieliśmy Roomby, to wydawało nam się, że jest czysto, po czym jak Roomba zaczęła jeździć codziennie i codziennie po prostu kilogramy sierści zwoziła, to byliśmy w szoku, że mamy tyle sierści, a teraz po Roombie poprawił jeszcze Dyson i...
Tak. To prawda, tak. A ja nie wiem, czy dzisiaj mamy wyczyszczoną Roombę po tym, jak, jak jeździła. Jak nie mam wyczyszczonej, to wam pokażę, ile zbiera Roomba u nas po psie. Tyle mam codziennie rano. Także tu jest naprawdę sporo różnego dziadostwa. A Dyson tak naprawdę będzie miał przeznaczenie na piętrze u nas na, w domu. No bo tutaj faktycznie ta Roomba całkiem nieźle się spisuje i, i to tam od czasu do czasu trzeba coś po niej poprawić, no bo to wiadomo, że nie wszędzie dojedzie i tak dalej. Ale generalnie rzecz biorąc, no schody, czy tam klatka schodowa, pokoje u góry, no to to już trzeba było po prostu ją tam zanosić. No i później ktoś na przykład zapomniał jej odnieść i rano już nie pojechała tu, gdzie miała pojechać, więc ewidentnie jest potrzebne drugie takie urządzenie. No mamy jeszcze tam jakieś dwa odkurzacze, ale takie, które mają funkcję prania. No i one są niestety ogromne i bardzo ciężkie. I więcej jest później czyszczenia samego odkurzacza niż tak naprawdę pracy nim, więc no są...
I na kabel, rozwijanie kabla, zwijanie, szukanie kontaktu.
Tak, no uciążliwe są, bardzo uciążliwe są, jak za każdym razem muszę to wszystko rozkręcać, czyścić i w ogóle to po prostu, no nie chce się, to czasami człowiek woli wziąć miotłę i miotłą sobie wolę coś posprzątać niż biegać z tym odkurzaczem. I to zobaczymy, jak się nam ta konfiguracja sprawdzi, Dyson plus Roomba.
Może będzie mniej pracy. No, Roomba jest fantastyczna właśnie z tego powodu, że ona działa w ogóle poza nami, więc to jest super. No, Dyson angażuje nasz czas, no ale może, może po prostu to wszystko razem fajnie zadziała. No a najbardziej super, że jest faktycznie mocny na to, co zdążyłam zauważyć tak przez te pierwsze kilka minut.
Cichy.
No i cichy i, i taki bardzo jest taki zwinny.
Zwinny.
O właśnie, dobrze, że mi tu Hubert podpowiada. Bardzo jest zwinny, więc na łódkę będzie super. Zaraz bym go chętnie wy- wypróbowała, ale jest już po dwudziestej, więc już na łódkę dzisiaj nie pójdę. No. No to co? No to tyle. Dam Wam później znać, jak to wszystko działa i czy to się sprawdza i czy warto e, takie połączenie sobie zafundować. Za nami około półtorej miesiąca testowania odkurzacza Dyson i powiem Wam, że sprawdza się w stu procentach. Przygotowałam sobie jeszcze raz tutaj wszystkie te końcówki, żeby Wam szybko w dwóch zdaniach jeszcze powiedzieć, jak mi się z którą częścią pracowało. No to zacznę sobie po kolei. To jest taka mała końcówka, która służy też jako czepaczka. Świetnie się sprawdza na przykład yy, u nas, jeżeli chcemy ściągnąć sierść z łóżka, jak tam Madi wyskoczy, wiadomo, zostają na łóżku, czy tam gdzieś na, na sofach yy, sierść z psa. I ona Wam świetnie to wyczyści, a y, nie wciąga po prostu do środka prześcieradła. Także to nieraz była bolączka, że jak się brało odkurzacz, to po prostu całe prześcieradło zasysało do końca, a y, w sumie sierści niekoniecznie i we dwie osoby trzeba było odkurzać, więc tutaj jest świetnie. Y, oprócz tego jest mała, zwrotna i bardzo zwinna. Ja Wam to jeszcze pokażę tutaj, jak to się fajnie i szybko wymienia. Zobaczcie, jak jak to wygląda. Także w takim momencie mamy tak naprawdę y, mały podręczny odkurzacz, który mi się sprawdzał też na przykład do y, prac porządkowych w kamperze, w przyczepie, y, w samochodzie. Świetnie idzie wyczyścić tym po prostu bagażnik na przykład, a później wystarczy sobie y, przełożyć jeszcze dodatkowo y, na te szczelinóweczki. Jedna jest taka i to jest chyba moja ulubiona, ponieważ właściwie wykorzystuję ją mm, no, cały czas przy codziennych porządkach. Fajne jest to, że ma zakończenie z włosów na końcu, więc też na przykład pościąga Wam jakieś pajęczyny. Tu widzicie, jeszcze mi resztki <laughs> zostały jakieś. Także można sobie szybciutko listwy przypodłogowe nią na przykład odkurzyć, a miejsca, gdzie potrzebujemy się zagłębić gdzieś tam bardziej, no to przekładamy, żeby było po prostu e, takie tutaj twarde, już bez tych włosków i wtedy swobodnie też możecie gdzieś tam sięgnąć i sobie brud wyciągnąć.
A jeżeli byłoby mało, to jest tutaj jeszcze jedna szczelinówka. Ona jest w takim tradycyjnym wzorze, wyglądzie, jak mamy przy większości odkurzaczy i ona też się świetnie sprawdza, aczkolwiek moim faworytem jest ta, ponieważ też bez problemu sprząta mi na przykład w szufladach, gdzie nawet nie wszystkie rzeczy muszę sobie po prostu powyciągać, tylko gdzieś tam w jakiś sposób na tym, na ty, na tym wyciągniętym z włosiem idzie sobie po prostu łatwo taką szufladę wyczyścić. Teraz Wam pokażę taką dużą szczotkę. Ona właściwie świetnie będzie się sprawdzała na dywanach czy na takich bardziej miękkich podłogach. No ja jej do, dokładnie jeszcze nie wytestowałam, ponieważ jak do tej pory to nie mamy nigdzie dywanu, więc nie, nie wypróbowałam jeszcze dokładnie, ale czasami jest taki problem, że na przykład mamy coś rozsypane, no nie wiem, jakieś jedzenie dla kota suche się na przykład wysypie albo coś, coś takiego. To ta szczotka, która jest ta typowa z laserem, ona nie wciągnie takich dużych drobinek, ale ta sobie tutaj wtedy świetnie poradzi i wszystko Wam ściągnie, więc też ją można wykorzystać do takich prac. No ja jeszcze, tak jak Wam powiedziałam na początku, nie miałam okazji, żeby ją bardzo wytestować, wszystko przede mną, więc myślę, że jeszcze nie raz ją wytestuję. Fajne jest też to, że ona ma tutaj bardzo duży też zakres. Zobaczcie, jak łatwo nią jest kierować. No i teraz przechodzimy do naszego faworyta numer jeden. Zobaczcie, ona już się troszeczkę ubrudziła, ale jak widać jest to naprawdę ulubiona przez nas wszystkich szczotka. No i y, ja sobie dzisiaj już nie wyobrażam, jak można by było y, bez niej się obchodzić. I słuchajcie, powiem Wam szczerze, że dopóki nie włączyliśmy Dysona i nie włączyliśmy tego lasera, to nie wiedziałam, że mam w domu brudno. On po prostu pokazuje takie rzeczy, których gołym okiem nie widzimy i wydaje się, że mamy posprzątane, ale jak włączymy tą szczotkę i włączymy Dysona, to okazuje się, że jednak mamy jeszcze coś zrobić, <laughs> więc powiem Wam, że czasami psuje nam nerwy, bo jedno po drugim bierze odkurzacz i odkurza i każdy mówi, o, popatrz jak poodkurzałeś, jak jeszcze brudno było, ale taka prawda, że on zawsze gdzieś coś znajdzie. Także to, to jest fajna zabawa z nim. No i słuchajcie, jeszcze jedno zastosowanie tego Dysona odkryliśmy właśnie przy tym laserku. No świetna zabawa, żeby po prostu zrobić odbiór komuś, jak położył nam panele, płytki czy cokolwiek na podłodze. Pokażę Wam naprawdę wszelkie nierówności, gdzie coś się nie udało, to nie ma litości po prostu. Hubert, jak to facet, znalazł jeszcze jedno zastosowanie dla tej szczotki i po prostu stwierdził, że zastępuje mu ona ściereczkę z mikrofibry i tam gdzie da radę, to po prostu wykorzystuje ten odkurzacz do pościerania sobie kurzyc z mebli na przykład. No i nawet ostatnio mnie zaprosił, wyhodował specjalnie kurz na jednej szafce, żebym zobaczyła, jak to działa i faktycznie testowałam dzisiaj. No i kurz pościerało, także no możecie wykorzystywać także do odkurzania mebli tą szczotkę. Tu pokazuję Wam jeszcze jedną y, końcóweczkę, ta właściwie przedłużka taka do rury. Ona ma nam Umożliwiać dojście do wszystkich takich trudnych zakamarków. I wydawało nam się, że bez tej końcówki to ani rusz z tym odkurzaczem, ale powiem Wam szczerze, że używamy jej rzadko, to raczej Hubert ją sobie używa, ale też jako przedłużkę do rury, z tego względu, że on jest dosyć wysoki, więc żeby się nie musiał schylać, to dokłada sobie po prostu to do rury i przedłużenie sobie robi samej rury. A sam odkurzacz jest tak właśnie sprytny, tak zwinny, że właściwie do większości miejsc, jakie mamy w domu, dochodzimy bez użycia po prostu tej końcówki, bo nam to swobodnie wystarcza. Myślę, że ona by się świetnie sprawdziła przy takich meblach, na przykład jak, nie wiem, jakieś fotele, sofy na nóżkach, gdzie tam chcecie pod sam koniec wjechać, żeby sobie odkurzyć, to tu myślę, że, że po prostu ta końcówka nam to w stu procentach umożliwi. Dla nas też bardzo ważne było to, jak długo ten odkurzacz tak naprawdę jest w stanie pracować, czy jesteśmy w stanie odkurzyć nim na przykład nasz dom za jednym ładowaniem, czy tam na przykład, no nie wiem, będzie nam to potrzeba na przykład w pewnym momencie zakończyć i odwiesić ją z powrotem do ładowania, żeby można było skończyć odkurzanie. Jak do tej pory nigdy nam nie brakło baterii, mało tego, on dostosowuje moc do zabrudzenia, jakie w danym momencie mamy na, na podłodze na przykład, albo zwiększa, albo zmniejsza poziom wchłaniania tych nieczystości. No i tutaj Wam chciałam pokazać też, jak wygląda pojemnik, włączył mi się niechcący, jak wygląda pojemnik na brud. No i to jest tak po półtorej dnia, powiedzmy, u nas. Przy tym jak chodzi jeszcze Roomba, prawda, gdzie zbiera tą sierść, smadi i tak dalej, no to jeszcze Dysonem odkurzamy mniej więcej tyle, z tym, że Dysonem odkurzamy góra-dół, a Roomba sprząta nam tylko na dole, więc tutaj też jeszcze taka poprawka, że na górze Roomba nie jeździ, więc tam już sprzątamy samym tym odkurzaczem. Zdarza się tylko, powiem Wam, że podczas odkurzania na przykład chcemy, nie wiem, przestawić jakiś mebel, no i potrzeba by było odłożyć odkurzacz i ja to bym najchętniej widziała, że on mi tak staje, no niestety nie da rady, nie stanie. No i wtedy jest problem, bo musimy go gdzieś, prawda, kłaść w tej pozycji na ziemi. No to to jest jedno, co mi się właściwie w tym nie podoba, bo zawsze mi się wydaje, że gdzieś może się ktoś o to potknąć i wywrócić. Wolałabym go gdzieś na przykład móc w ten sposób postawić, no ale niestety no nie będzie stał. Po wszystkich naszych zachwytach nad tym odkurzaczem i naprawdę, gdzie do niego nie można mieć żadnych zastrzeżeń, bo ja naprawdę nie mam żadnych zastrzeżeń co do funkcjonalności wykonania i tak dalej, postanowiliśmy zakupić jeszcze jedną końcówkę i to jest końcówka do wyczesywania psa. No i tu niestety duże rozczarowanie, firma musi jeszcze trochę popracować nad tym urządzeniem. Myśmy je kupili w promocyjnej cenie dwieście złotych.
Powiem szczerze, że jakbym zapłaciła za nie te czterysta złotych, to byłabym już całkowicie rozczarowana, gdyż uważam, że no za wysoka cena pomimo tego. Tak wygląda ta końcówka. W momencie, kiedy mamy wyczesywać psa, musimy mieć tutaj cały czas wciśnięte i przytrzymywać to w ten sposób i możemy to robić na dwojaki sposób, czyli wyczesujemy psa, puszczamy i wtedy podłączamy sobie tą rurkę na przykład do odkurzacza i ona nam wciąga tutaj z tej strony sierść, albo mamy to normalnie zamontowane z tej strony. Tutaj w ten, w ten sposób podłączone do odkurzacza, ale to wtedy jedna osoba musi na przykład przyciskać tamten guziczek mocy, on jest tutaj pod spodem, a druga osoba na przykład czesze psa. W momencie, kiedy mamy tą sierść już, już tutaj zebraną, to naciskamy ten guziczek i znowu wciągamy to, więc no jakoś to tak nieporęcznie idzie. Ona ma tutaj takie te igiełki do wyczesywania tej sierści bardzo cienkie, one są bardzo ostre i no, nam się udało po prostu mistrz tak naprawdę y, troszeczkę zranić Madi tymi właśnie igiełkami. No nie jest to fajne, wobec powyższego y, z tą końcówką się rozstajemy, oddajemy ją. Y, no może przy innych zwierzakach by się Wam nadała, ale dla naszej Madi y, no niestety się to nie nadaje, więc tu jeszcze firma musi się popisać jakimś innym rozwiązaniem. No i może coś jeszcze fajnego uda im się stworzyć. Ta końcówka dla psa, zobaczcie, ma jeszcze taką rurę. Ona jest fajna, bo się dość dużo rozciąga i nawet zastanawialiśmy się właśnie, czy nie zostawić sobie tej końcówki. Nawet tego byśmy nie używali, ale po prostu jako przedłużkę do rury i tak dalej, bo może gdzieś tam na łódce byłoby nam wygodnie. Ale no tu niestety, zobaczcie, nie jesteśmy w stanie tego w żaden sposób razem zmontować, więc no niestety. Podsumowując tak na koniec w dwóch zdaniach powiem Wam tak, że praca z tym odkurzaczem jest w pełni satysfakcjonująca, brak kabla to jest po prostu wielka swoboda, gdzie możemy się z nim po prostu poruszać szybko po całym domu, możemy odkurzyć sobie schody, trudno dostępne miejsca, nie targając za sobą tego kabla, który się wszędzie za nami poniewierał gdzieś tam, więc to jest super. U nas każdy domownik chętnie teraz bierze odkurzacz, jak trzeba coś posprzątać, to po prostu nie jest to już problem dla nikogo, że tam trzeba gdzieś później, nie wiem, czyścić jeszcze nie wiadomo ile odkurzacz jakiś i tak dalej, bo jest to wszystko super sprawne. No powiem tak, jakbym miała kupić go jeszcze raz, to na pewno bym go kupiła, chociaż cena nie jest tutaj za niska, ale myślę, że no, jest warty tych pieniędzy, które za niego trzeba zapłacić, także ja Wam serdecznie polecam.